Co gdybyś tak rzucił to wszystko w pizd i poszedł w siną dal? Za dzieciaka zawsze jak jechałem gdzieś z rodzicami, patrzyłem za okno i wyobrażałem sobie, że wędruję przez wszystkie te krajobrazy, które mijaliśmy autem. Teraz mogę w końcu przekuć wyobrażenia w rzeczywistość. Dałem sobie dwadzieścia cztery godziny, aby pokonać jak największy tylko się da dystans. Nie wyznaczyłem żadnego celu podróży, przy tym nie wiedząc, gdzie znajdę się na końcu tego wyzwania. Jako poprzeczkę do pokonania ustawiłem sobie wynik Pateckiego i Bodzia z filmu, kiedy też tak szli. Ich wynik wynosił sześćdziesiąt tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt siedem kroków. Żeby dodać temu wszystkiemu trochę losowości i ciekawości, nie patrzyłem na mapę. Z paroma wyjątkami. I zapisałem sobie kilka zadań, które miałem wykonać w trakcie chodzenia. Nie mam pojęcia, gdzie jestem i nie mam też pojęcia, za ile czasu w ogóle dotrę do jakiejś cywilizacji. Wstęp wzbroniony, teren niebezpieczny, to jest napisane. Ja stąd spier... Aż, aż tak trochę słabo mi się przez to robi. Podjechałem sobie pod granicę, bo mam niedaleko. Stąd zaczynam to wyzwanie. trzynasta dziewięć, więc czas maksymalnie do jutra, do trzynastej dziewięć. Jaram się jak małe dziecko ogólnie, bo strasznie lubię takie rzeczy. Przygoda, wiesz, wyzwanie. Pogoda też jest przyjemna, słoneczko świeci. Chcę po prostu pójść na spontan, zobaczyć, gdzie w ogóle dojdę, gdzie będę. Uważam, że to będzie znacznie ciekawsza przygoda, kiedy nie będę miał żadnych oczekiwań. Mam przed sobą pierwsze skrzyżowanie i czekam na Instagramie. Dodałem relację, żebyście mi pomogli wybrać. Nagrywam właśnie film i możecie mi pomóc, bo muszę wybrać drogę. Czy ta droga numer jeden, czy ta droga numer dwa. Wybierzcie, którą mam iść. Po piętnastu minutach pięćdziesiąt procent głosu było na drogę numer jeden i pięćdziesiąt procent na drogę numer dwa. Pozwoliłem sobie dołożyć mu jeden głos. Wybrałem drogę numer jeden, bo się do mnie bardziej uśmiecha. Także tam idę. Zapierdala trzeba. To są jeszcze tereny, które znam, w których bywałem. Nie czuję się zagubiony, ale wiem, że jak wyjdę w końcu do jakiegoś... Kurde, jeżdżą wszyscy. Wyjdę do jakiegoś miejsca w końcu, w którym nigdy nie byłem, to, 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 to będzie fajnie i będę się czuł taki wolny, jak... Nie jak żółw, ale jak... Jak nie niewolnik. O. Cieszę się, bo w ogóle dzięki temu to większość, jak nie dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu spędzam albo w domu, albo w gronie ludzi, z którymi spędzam ten czas zawsze, wychodząc do miejsc, w których jestem zawsze. Ostatnio nic nowego nie poznaję, więc y, dzięki czemuś takiemu będzie fajnie. Dobra, zdałem sobie sprawę, że idę po złej stronie pobocza. Pamiętajcie, w miejscu, w którym nie ma chodnika, idź po stronie pobocza, tej, której auta jadą z naprzeciwka. Bezpieczeństwo i rozsądek przede wszystkim. Jeśli chcecie brać udział na przykład w takich rzeczach jak w tym odcinku, albo w innych filmach, wpadajcie na Instagramka mojego i chłopaków też, bo tam dodajemy takie info. Na Instagramie jesteście przed wszystkimi. Macie pierwszeństwo, macie większą wiedzę, macie mnóstwo innych bonusów. Nara Kiełczów, nara. Zapomniałem kurde tego znaku chwycić, ale jestem już w miejscowości Piecowice. Witam serdecznie. Drodzy Piecowiczanie, mieszkańcy Piecowic, pozdrawiam was wszystkich i moich wszystkich ziomali z Piecowic. Opuszczam lokal, auta jeżdżą, już trafiłem na jakieś wygwizdowie. Kurczę, twoja co jest? Nic tu nie ma generalnie teraz w moim zasięgu widzenia.
O, tam, centralnie na środku. Ptak, którego posrało. Przed chwilą cały czas w miejscu leciał. Patrz, widzisz? No i się ruszył, ale tak kurde, normalnie idę pięć minut, zrobić to samo, mówię, nie no, wyjmę kamerę. Super. Nie wiem naprawdę, gdzie jestem. Wiem tylko, że jak wyruszałem, no to zmierzałem w kierunku północnego wschodu o Polski. Zobaczymy, gdzie skończę. Ja tego też nie wiem tak jak wy. Także oglądajcie do końca. Łapeczkę zostaw i subskrypcję, żeby nie omijać żadnych filmów. To cię dzisiaj posunie. Tak dokładnie jak ja, to wypieścić cycunie. I wyrucha za dnia. Może wolisz minetkę, ja potrafię to też. Wybiła druga godzina mojego chodzenia. Aplikacja do liczenia kroków mi naliczyła dziesięć tysięcy siedemset kroków w tym momencie i siedem przecinek siedemdziesiąt pięć kilometra. Witam wszystkich Biela... Bielawiczan. Bie... Całą Bielawę. Ej, kurde, mówcie co chcecie, ale fajna, ładna jest ta Polska. Ładne tereny tu są. Powiem wam, że strasznie mnie korci, żeby zajrzeć na mapę, żeby zobaczyć, gdzie ja w ogóle idę i gdzie ja kurwa jestem. Znaczy Bielawa jeszcze mi coś mówi, że coś takiego istnieje. Nie mam pojęcia, co jest dalej. Dodatkowo nie zerkam na mapę i w ogóle nie korzystam raczej też z telefonu za bardzo, bo nagrywam w tym czasie drugi film, trwający pięć dni łącznie. Drugi film trwający... Drugi film trwający pięć dni. Drugi film trwający pięć... Kurwa, specjalnie to robię. Drugi film trwający... <laughs> Nie, no to są jakieś jaja. Drugi film trwający pięć dni, który zobaczycie najprawdopodobniej w przyszłym tygodniu, bardzo ciekawy. No i se idę. Dziwna ta Bielawa, jeżdżą jacyś ludzie. Znowu ten pojazd jedzie. Zatrzymał się ten kolo. Nie wiem, co się dzieje. Czy chce mi pizzę sprzedać, czy co?
Co tam? Jeszcze dwadzieścia dwie godziny będziesz szedł.
No.
A co potem? Po dwudziestu czterech godzinach? Lecisz w kimę?
Nie wiem, nie wiem nawet gdzie będę, stary. A, a co to masz? A jakbym tak ten? Kawałeczek.
Nie, nie ma opcji, nie.
Dobra, kawałek skubnę, niech się nie zorientuje.
Do, dobra, zostaw, zostaw tę pizzę.
Jeszcze się kiedyś zobaczymy!
Mam nadzieję, że nie.
A mówiłem wam już, że Bielawa jest bardzo dziwnym miejscem. Pa, bocian. Normalnie idzie se przez ulicę. A, i wychodzę z Bielawy. Bocian w środku miasta. Czaisz? Kurwa bocian. Na ziemi, nie lata. Ale melanż tu miał. Czy to jest jego gniazdo? Melanż miał, poniosło <laughs> i wylądował na ziemi. Ty nigdy bociana z tak bliska nie widziałem. Ale on fajnie lata. A, coś mi ten, get move out. Chce mi wejść na te, get lost.
Kurwa, chce mi wskoczyć na tego, uciekaj!
Kurwa, znowu ten dziwny gość. Chcesz tam pomóc?
Żartowałem. Życzę ci powodzenia.
Dzięki. Ja tak naprawdę go nie znam. Oj, masz los ci. Jest to ewidentnie woda, tak jak miałem wyzwanie. Jeśli spotkam zbiornik wodny lub rzekę, muszę cofać się piętnaście minut tą samą trasą. piętnasta trzydzieści siedem, piętnasta pięćdziesiąt dwa. Siema Bielawa, witam ponownie, jak się bawicie? Ach, już widzę, że to wracanie to mi się nie będzie podobało wcale. Niczego to nie zmienia, kroki nadal wykonuję, ale po prostu już byłem w tym miejscu i wolałbym pójść dalej, bo będę bardziej zmęczony, przez co pokonam mniejszy dystans do przodu.
Kurwa, znowu? Nie no, żarcik, to jest ta sama woda. Nie będę robił tego to samo, tego samego cofania tym samym miejscem. szesnasta osiem. Trzecia godzina już, kurde. Dobra, nie jest to jakiś wygwizdów totalny, bo macie tu autobusy. A jestem zdania, że jeśli masz autobus, to masz zajebiście. Stamtąd przyszedłem, jestem tu i mam do wyboru pójść tam albo tam. Ale nie będę sam wybierał, zadzwonię do Bartka. Jeśli odbierze, idę w prawo, jeśli nie odbierze, idę w lewo. A jeśli powie chłopie w tej rozmowie, to idę tędy. Bartek często mówi chłopie.
Tak, słucham?
O, cześć Bartuś. Tym, że odebrałeś, zdecydowałeś, że idę w jakimś tam innym kierunku.
Aha. No to, to co, no to powodzonka, stary, w zoo jestem, wiesz, o co chodzi?
W zoo jesteś? Bartuś wybrał mi tą drogę. Trochę mniej cywilizacji i wydaje mi się, że tą drogą będę się ciutkę cofał, ale nie wiem, gdzie prowadzi. Zajebiste zapachy tu mają w tym lesie. Tak leśno tu pachnie. Sosna, świerk, coś takiego. A, i ten. I co? Gówno. Żartowałem. dziewiętnaście tysięcy sto kroków, trzynaście przecinek osiem kilometra. Kurde, najbardziej to ręce mnie bolą od trzymania tej kamery, a nie nogi od chodzenia, wiecie? Najlepsze jest to, że ja to i tak sam będę montował i cenzurował. Super, Karol. Znowu wkroczyłem do Rakowa, tak jak myślałem, że troszkę się cofnę. Nie no, to się nie liczy. Przecież to jest, to jest duża kałuża po prostu. Kurde, ale mi się nie chce wracać. szesnasta czterdzieści pięć, to w takim razie do godziny siedemnastej. Chyba żeby unikać tych cofań się, to będę po prostu szedł z zamkniętymi oczami, mam to w dupie. I za chwilę tylko będę tak patrzył, czy trzymam się drogi i git. Uuu, dobra, i zawracamy. Fuck you. Dobra, Kraków został już opuszczony. Kurwa, Kraków, Raków. Powiem wam tak, idę sobie tą dróżką, tam ti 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 i słyszę gdzieś melanż, słyszę muzykę, jak się wczujecie i ja zamknę mordę. Prosta piła, idę w tamtym kierunku. Mówiłem od początku, że jakiś melanż, melanżycho. Siemano, Leśniczka, witam serdecznie. Czajcie w ogóle bazę, że kiedyś tak wyglądały ogólnie tereny, w sensie, że były łąki, była natura i w ogóle lasy i zabudowań żadnych. Przemierzał ktoś taki na przykład pojeb jak ja, przemierzał świat i nie było takich rzeczy koło niego. Żegnam Oleśniczkę w tym momencie ze smutkiem i z radością witam Piszkawę. Siemano! Zdałem sobie właśnie sprawę, że jestem w takiej dupie, jakby zaczęło teraz padać, bo nie mam nawet gdzie się schować, a mam sprzęt ze sobą i w ogóle, no wolałbym nie zmoknąć. Jest godzina w pół do komina. osiemnasta pięć. Postanowiłem sobie zrobić pierwszą przerwę po pięciu godzinach w sumie chodzenia praktycznie non-stop. O, dawno nie patrzyłem w ogóle, jaki dystans pokonałem i ile kroków zrobiłem, także zobaczę w tym momencie. O kurde bele mule. Prawie trzydzieści tysięcy kroków i dwadzieścia jeden z hakiem kilometra.
Bolą stopy w konkretnych punktach, nie że całe. I to nie jest taki ból, który łatwo mogę pominąć. Jest pierwsza trudność. Śpiący trochę jestem ogólnie, ale tak to git, gdyby nie ta stopa, no mam nadzieję, że, że przestanie. Kurwa, jeżdżą ciągle i nie mogę sceny nagrać na ulicy nawet. No jeszcze słoneczko jest, no ale jeszcze jakieś dwie godziny zostały słońca do zachodu. Czy jestem jakiś zjebany? Słyszę te ptaki normalnie jakby były nade mną. I to bardzo głośno. Co jest grane? One mogą być dopiero tam, albo tam, albo tam. Dobra, nagrywam to jeszcze raz, bo nie włączyłem mikrofonu poprzednim razem. Yy, mam przed sobą skrzyżowanie. Cyk, cyk. Co, no muszę wybrać, którą drogą pójdę. Do tego wybrałem wpisanie na mapach sklep. I po prostu tam, w którą stronę będzie najbliższy sklep, tam się udam. Nie potrzebuję tego sklepu, tylko po prostu, żeby wybrać. Już to zrobiłem ogólnie, wiem, którą drogą pójdę, ale wy nie wiecie i pokażę wam. Jezu, ale ciężka kamera. No, a więc po wpisaniu sklep jest to ta droga. Podczas nagrywania takiego filmu zauważyłem, że można wyróżnić kilka etapów zachowania takiego youtubera. Na początku jest ekscytacja, jest uśmiech, żartem jakimś wtedy ta osoba zarzuca. Potem nadchodzi etap już takiego lekkiego zwątpienia, lekkiego zmęczenia, ale jeszcze nie takiego dosadnego. Wtedy jeszcze jest przyjemnie. Następnie nadchodzi etap, kiedy uświadamiasz sobie, że to, co robisz, jest pojebane i nie wiesz, dlaczego to robisz. Przecież mógłbyś w tym samym czasie nagrać podłoga to lawa o pieniądze albo zgadnij, kto to powiedział, a wygrasz. Czasami można jeszcze wyróżnić czwarty etap, kiedy już to pierdolisz i, i urywa ci się rurka od największego lejka do piwa w Polsce.
Żeby tyrtycka nie po...
Nie jest jeszcze tak źle, żebym się poddawał, ale ładnie tu. Kurwa! Ja pierdolę! Kurwa, kurwa, kurwa! Staram się nie myśleć o tym, że mnie boli, ale jak mam kurwa nie myśleć, że mnie boli, skoro mnie tylko boli, nic innego się nie dzieje. Jestem na wygwizdowiu, nic nie mam. Bystre, zajebiście, ekstra. Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku linia wysokiego napięcia A S M R. Ból ze stóp zaczął atakować w tym momencie już sam dół nóg, kostki i początek piszczela. Zmuszam się w tym momencie mocno. dwudziesta siedem, czyli już siedem godzin. Jest to przesrane. Oleśnica, siemanko. Oleśnicę to ja znam, także nie są mi to jakieś zajebiście obce tereny. W sensie byłem tu po prostu może raz czy dwa, o. Jak znajdę jakąś ławkę, to od razu robię przerwę, bo naprawdę zaraz padnę. W sensie psychika jeszcze daje radę, ale te stopy już odpadną po prostu, nie wiem. Zwyczajnie będę szedł bez stóp. Albo zacznę chodzić na piętach, kurwa. <laughs> Albo na czworaka, nie wiem. O, moje plegary. O, oj, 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 oj. O, o. Dobra, no teraz jest znacznie gorzej. Czuję, jakby moje nogi ważyły dziesięć kilo więcej.
O, o. Bardzo chętnie bym zasnął na tym walcu. Nawet jak sobie już posiedziałem chwilę i poleżałem, to ten ból nie ustępuje. On po prostu a, podczas chodzenia daje się mocno we znaki, boli bardziej, ale nie ustępuje podczas siedzenia. Cały czas czuję, jak mi pulsują tutaj nogi. Albo już mam zwidy, albo drugi raz wchodzę do Oleśnicy. <laughs> Nie wiedziałem, że Oleśnica jest taka duża i całkiem ładna. Staram się nie zerkać co chwilę na godzinę, ani na liczbę kroków, żeby sobie tego nie utrudniać, bo gdy będę myślał o tym, że Boże, co, dopiero minęło piętnaście minut, a ja tyle idę, no to demotywacja mocno. Zawsze tak jest, pamiętajcie. Jak czekacie na przerwę w szkole, będzie wam się dłużyło i nudziło najbardziej, jak będziecie sprawdzali ciągle. Taka porada od Karola, pozdro. Dobra, git, nadal nie pojebałem kierunków, więc jest bardzo dobrze. Powiem wam w ogóle, że już ten ból nóg i stóp już nie jest taki palący i nie boli aż tak. Ja mi takie mam wrażenie. Także jest mi lepiej i uważam, że wcześniej było najgorzej. Przed tą przerwą drugą. Proszę państwa, w końcu opuszczam Oleśnicę, wkraczam do Spalice. No cóż, no tej miejscowości z nazwy już w ogóle nie kojarzę. Śmieszny napis miał. Przede mną duże rondo z trzema kierunkami. Droga numer jeden jest tą drogą. Jeśli wyrzuci się reszka, to przechodzi dalej. Będzie walczyła z następnymi, które przejdą. Niestety nie. Droga numer dwa. Przechodzi dalej, jest reszka. I droga numer trzy. No cóż, czyli idę drogą numer trzy. W tym momencie pozwolę sobie zapauzować ten film. Powiedziałem tam, że jeśli wypadnie reszka, będę tą ulicą szedł. I poszedłem ulicą, kiedy <laughs> wypadł orzeł. Poszedłem ulicą, która przegrała. Nie potrafię teraz wam powiedzieć dlaczego, bo wy nie wiecie, co tam się wydarzyło. Oglądajcie, bo zajebiste rzeczy zaraz się okażą. Się ściemniło całkiem, wy na kamerze tego nie widzicie aż tak ciemno. No jest ciemniej w rzeczywistości. Godzina dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt, myślę, że no jeszcze z pół godziny i, i sobie odsapnę kawałek. Nie jest źle, naprawdę. Teraz już ten ból mam w dupie, szczerze powiedziawszy. Wiecie, co jest najgorsze? Że tu, gdzie idę, to wydaje się być już dalej całkowite zadupie. Żadnych zabudowań, żadnych mieszkań, tylko ulica. Lampy się kończą tutaj zaraz. Uhuhu, no trochę niefajno. Tu był chodnik, którym ja szedłem, no i dalej go nie ma. Nie będę szedł poboczem, bo nie mam żadnych odblasków. Z drugiej strony, z tego co widzę, to też nie ma chodnika, no ale przejdę się, zobaczę. Tu jest kurwa las. A może? Jakby tym poboczem mógłbym iść bardziej, ale dobra. Przejdę kawałek, najwyżej się po prostu wrócę, no. Powiem wam, że teraz dopiero się zaczęła przygoda prawdziwa, bo nie mam pojęcia, gdzie jestem. Idę jakimś poboczem, lasem, w ogóle jest ciemno. Obok drogi, w której czasami coś przyjedzie. Słabe jest to, że jestem sam i nie mam też pojęcia, za ile czasu w ogóle dotrę do jakiejś cywilizacji, jeśli będę szedł tą drogą. Widzę jakieś znaki, jakieś światła w oddali, więc po prostu tam dojdę i więcej nie będę wybierał takiej drogi. Nie ma opcji, nie? Dobra, no to już jest pojebane mocno. Wrocław jest na lewo, Warszawa na prawo, Ostrów prosto.
Kurwa, tam są jakieś oczyska. Widzicie to? Wstęp wzbroniony, teren niebezpieczny, to jest napisane. Ja stąd spierdalam, wiecie? Przed chwilą tam się coś ruszało. I to tak... Y, na pewno nie coś tak małego, jak jakiś kot czy coś. Tam się świecą oczy. Dobra, nie, nie, nie. Kurwa, przeginka, ja chcę do tych świateł. Co to w ogóle znaczy teren niebezpieczny, że co? A te światła to wygląda jak autostrada w ogóle. Co tu się dzieje? Oczy, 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 oczy. Kurwa, jakieś zwierzęta. Elegancko. Kurwa, fabryka, jakaś ekspresówka i okręgowa stacja kontroli pojazdów. Zajebiście. Uuu, nie, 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 więcej w takie miejsca nie idę. Ja wiem, że to po prostu pewnie były zwykłe zwierzęta, ale wcześniej jeszcze się osrałem, bo słyszałem, no nie tak daleko jakieś szczekanie psa, kiedy byłem w tym lesie i tam nie było żadnych domów i coś się szczekało. Ja boję? Nie, co ty? Czeku, jestem y, nieustraszony. Tu nic nie ma, naprawdę, poza ulicami. Ja sobie siądę i od razu zrobię przerwę, bo jest dwudziesta druga dwanaście. Pokminię co dalej i w jakim kierunku w ogóle się udać. czterdzieści osiem tysięcy dziewięćset kroków. Ta przerwa nie będzie długa, tylko muszę po prostu się zastanowić, gdzie dalej iść. Wymyśliłem, o kurde, ciężko już jest, żeby iść wzdłuż tej ekspresówki, która jest nade mną, w tamtym kierunku. Jest to kierunek na Wrocław. O, ale mnie, o kurde, ale mnie przetarły stópki teraz czuję. Wymyśliłem tak tylko dlatego, ktoś ewentualnie, kto mi będzie pomagał wracać, bo nie mam pojęcia jeszcze jak wrócę, żeby nie musiał jechać po mnie nie wiadomo gdzie, a ja nawet nie będę miał pewności, że w ogóle w tamtym miejscu będzie zasięg. Psycha trochę mi siadła po tej miejscówie, w której tam szedłem bez światła. Mam nadzieję, że nie będzie nigdzie skończonej tej ścieżynki. Nigdy nie ulegnę, nigdy nie ulegnę. Piosenka z Mustanga. Teraz mi leci w głowie. Mustang z Dzikiej Doliny. Mam nadzieję, że znacie tę bajkę. Stało się to, co się mogło stać najgorsze, czyli skończyła się ta dróżka. Bardzo niefajnie, bo liczyłem, że już stąd zejdę. Ja nie mam pojęcia, co ja teraz zrobię, gdzie ja pójdę. Zaczęły mnie bardziej boleć nogi w czasie tego powrotu, więc jakby, no zrobiłem te kilometry, ale dupę to w sumie poszło, bo nadal jestem w tym samym miejscu, bezsensownym, z którego nie bardzo mam gdzie się udać. A nogi bolą bardziej i energii jest coraz mniej. No i wróciłem. Tu wcześniej siedziałem, ale jestem naprawdę przetyrany. Mam strasznie starte stopy i czuję to. No i, i kurde, co teraz? Jedyną opcją, jaką mam w głowie, to złapać kogoś na stopa. Będę liczył na to, że ktoś, ktoś mnie podwiózł do tamtego ronda, w którym wybierałem drogę, bo nie jeździ tu dużo aut. No. Okazał się ktoś jeszcze dobrym człowiekiem. Podwiózł mnie ziomal, pozdrawiam serdecznie z Oleśnicy. Jestem znowu w Oleśnicy. Jest godzina dwudziesta trzecia dwadzieścia trzy. Trzeba obrać dalszy plan, dalszą strategię, dalszą taktykę. Pamiętam w ogóle, że jakoś od dwudziestej czy dwudziestej pierwszej się zmuszałem do dalszego chodzenia. To ja nie wiem, co ja teraz robię. Jest naprawdę zajebiście ciężko. Nogi kurwa mi już dawno do dupy wlazły. A jak już siądę, tak jak usiadłem w tym samochodzie, to jest jeszcze gorzej. A, a, i zapomniałbym o plecach. Kurwa.
Wstałem, poszedłem i wymyśliłem. Plan jest taki. Nie mam gdzie się udać, bo wszędzie indziej jest ciemno. Nie będę chodził w ciemności po nieoświetlonych, nieoświetlonych drogach. To jest niebezpieczne, tak? Przyjmijmy, że to jest niebezpieczne. Nie, że się boję, tylko to jest niebezpieczne. Pochodzę po prostu tyle, ile się uda tutaj. Zobaczymy, co będzie się działo dalej, jak już nie będzie ciemno. Ale jest kursko zajebiście, ja pierdolę ciężko. Myślałem, że już ciężej niż przed tą drugą przerwą nie będzie, bo zaczęło się robić lepiej. No co? Idę dalej. To nie dość, że jest przesrane samo chodzenie w tym i ból, to przesrane jest jeszcze to, że, że chodzę tutaj sam w zasadzie w ciemności, w miejscach, w których nigdy nie byłem, nie wiem, czego mam się spodziewać. No nieciekawie. Dodatkowo ciągle też oczywiście patrzę, czy nie ma gdzieś jakichś ludzi podejrzanych. Chodzę z kamerą dużą. Cały czas coraz bardziej kuleję. Muszę sobie robić częściej przerwy. Ja nie wiem, czy wy mi uwierzycie, ale jest przejebanie ciężko. I mam wrażenie, że za każdym razem, jak to mówię, z każdym następnym razem jest znacznie ciężej. Ja ledwo chodzę. Przynajmniej staram się, żeby to, co robię, przypominało nadal chodzenie. Fajnie to w ogóle. Oj, pod górkę, niedobrze. Dobra, tam jeszcze nie byłem. Nie chcę nawet patrzeć teraz na swoje stopy, bo czuję, jak mi w nowych miejscach pojawia się ból. Kujący, taki szurający, jakby skóra o siebie szurała. Bardzo nieprzyjemne. Jest godzina zero pięćdziesiąt trzy, czyli w ciągu godziny dzisiejszego no, dnia nowego zrobiłem trzy tysiące czterysta osiemdziesiąt osiem kroków. No jeszcze siedem minut, więc dobiję do, nie wiem do ilu. Zobaczymy. Ale na udach już mi jest tak ciężko, jak nie było jeszcze nigdy. Aż, aż tak trochę słabo mi się przez to robi. Chcę powiedzieć, że jestem bardzo, ale to bardzo wdzięczny sobie za tą wcześniejszą decyzję, kiedy już byłem na Wygwizdowie i było ciemno, że nie poszedłem dalej, że jednak speniałem. Ja czuję, że w tym momencie mogę w każdym, w każdej chwili po prostu upaść. Płakać mi się chce przez ten ból. Powiem szczerze, że nigdy nie doznałem większego wysiłku niż to. Co prawda tutaj nie jestem jakoś wielce zmęczony, ale ból, jaki mi towarzyszy, jest nie do opisania. Trzecia pięćdziesiąt dziewięć. Ubrałem się już w te rzeczy, które wziąłem, bo nie jest ciepło. Ostatnią godzinkę z hakiem sobie na ławeczce poleżałem. Nogi już odpadają całkowicie. Jak ubierałem spodnie dodatkowe, to tak krzyczeć chciałem, bo dotknąłem stopy i tam miałem jakieś zatarcie. Stwierdzam, że wyzwanie zostaje zakończone i zaliczone, bo wykonałem jakieś sześćdziesiąt dwa albo trzy tysiące kroków. Myślałem, że będzie to łatwiejsze. Ale wyczekiwałem na ten pociąg. Traumę będę miał jakąś. Już parę razy tak stanąłem stopą, że myślałem, że, że jeszcze jeden krok i coś sobie połamię w stopie. No i dodatkowo się zacząłem czuć też taki osłabiony, jakbym często jak gorączkę miałem, to tak się czułem. Marzę o łóżeczku.
Witam was wszystkich. Już jest parę dni po moim wyzwanku. W dzień po tym wyzwaniu, jak się obudziłem, no to stopy nadal bolały, ciężko mi było chodzić. Ważne też to, że w nocy obudziłem się cały mokry, cały spocony, no albo się zlałem po prostu. Może to miało związek w tym faktycznie, że pod koniec czułem się, jakbym miał dostać gorączki. Przeceniłem trochę swoje możliwości i porwałem się z motyką na słońce, uważam, bo liczyłem na większy wynik, znacznie większy. Nie było to osiągalne z moimi warunkami fizycznymi. To, co chciałem zrobić, zrobiłem, ale liczyłem na więcej. Po podjęciu tych wszystkich kroków w momencie, w którym nie wykonywałem wyzwania, czyli przed trzynastą w niedzielę i po czwartej trzydzieści, kiedy jechałem pociągiem, kroków wszystkich zrobiłem sześćdziesiąt dwa tysiące pięćset czterdzieści siedem, a kilometrów czterdzieści pięć przecinek trzydzieści sześć. Jeśli podobają wam się takie podróżniczo-wyzwaniowe filmy, to możecie dać znać w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć inne i oczywiście wasze propozycje, które byście chętnie zobaczyli. A to tyle ode mnie. Buziaczki.